Witam, będę zwiedzał sztolnię główną w Kowarach. Sztolnię uranu. Jeśli chcecie zobaczyć, jak jest w środku, to oglądajcie do końca. Dziękuję. Jauć. No, pierwsza rzecz, jaka się tu rzuca w oczy, to jest, że jest wyjątkowo mało wody. W sumie nie ma wody. Zobaczymy, jak dalej. Bo tu jest taka tama z beczkami. O, ładna obudowa. O, tu się korzonki przebijają. Dobra, idziemy. To jest beczka. O, jakaś rzepa uciekła. Dobra, wotary szczelne. Tu mi się podoba. Wody jest do kolan. Tylko trzeba uważać, gdzie się stąpa. Żeby nie nadepnąć na jakąś dechę z gwoździem. Albo nie wpaść do zalanego szybu. No, tak się prezentuje szybik.
Tu chyba jakaś prochownia była. Zejdziemy sobie. No, jest tych ciągów trochę. Tu końcóweczka. Tu ślepo, tam coś się ciągnie. Ale zobaczymy tu.
No. Tutaj spągu. Pełno obudowy drewnianej. No, czyżby gumaki mi przeciekały? Ta, kurwa mać. Już musiałem przedziurawić. No tu drewna jest od cholery.
O, to były kiedyś podkłady kolejowe. Widać wgłębienia. O, tu widać dobrze te podkłady, gdzie były. O, drugie wiaderko węższe. No, tu widać podkład pod wagoniki, pod tory. O, tutaj osłonki po kablach. Jakieś skrzyneczki narzędziowe. O, tu artefakty elektryczne. Idę po torach, po torach. O, się tu coś, coś rozkłada. Tyle uszedłem. siedemsetmetrowego korytarzyka.
Tu obudowy, resztki. To wszystko te obudowy drewniane sobie teraz leżą, gniją i wydają siarkowodór, wydzielają. No tu taka piękna żyła występuje. Nie wiem, czy to uranu. Sztolnia jest uranu, ale nie tylko. No, doszliśmy chyba do końca tego korytarzyka. Już nic nie ma. Ale to nie jest jeszcze koniec sztolni, bo jeszcze są boczne ciągi. Blacha do nabierania urobku, no i łopata. No, swoje dobre czasy ma już za sobą. No i kolejne zakamarki, tamte zawalisko, tam byłem. Jeszcze tam co może pójdę. A, tu też już byłem.
No to chyba nie chce mi się czołgać za bardzo. Tu mamy safe. Ktoś sobie zrobił. Oczywiście żartuję, bo zaraz będą fachowcy mnie krytykować, że to nie safe. Dobra, to nic nie ma. Dobra, plecaczek jest. No to chyba czyjś geocaching. Ale idziemy dalej. A tutaj przeszedłem ten czołganiowy korytarzyk i jestem w bocznym ciągu. To końcóweczka, ale to widać, jaki czasami bywa poziom wody wysoki. To jest ta linia.
A stąd dmucha. O, tu też widać poziom wody, jaki bywa, czyli wysoko. O, blaszka, ale ładne. Tu jakiś łupek. To jest końcóweczka. No to wycof. No i końcóweczka. No to chyba Czas wracać. A to chyba belki spinało drewniane. Dobra. Wychodzimy. No i zachęcam do polubienia mojego kanału, mojego filmiku i subskrypcji. Dziękuję. No tutaj się szczurka. Albo traszka. Traszka. O, tu głęboko dosyć. Powyżej kolan.